Ta niesamowita historia wydarzyła się w Kenii. Kenneth Ole Nashu, doświadczony strażnik leśny, wraz ze swoim zespołem patrolował Park Narodowy Amboseli, położony blisko granicy z Tanzanią. Ich praca polegała głównie na monitorowaniu populacji słoni i ochronie stada przed kłusownikami. Stado słoni liczyło około czterdzieści zwierząt. Dlatego wszyscy cieszyli się na wiadomość, że jedna ze słonic o imieniu Peru jest w ciąży. Zespół był podekscytowany perspektywą nowego członka rodziny słoni. Najpierw jednak Peru musiała przetrwać ciążę, co nie było łatwym zadaniem. Minęłoby prawie dwadzieścia dwa miesiące, zanim dziecko się urodzi. Ponieważ Park Narodowy Amboseli nie był zoo, weterynarze nie mogli przeprowadzić na Peru badań medycznych, które chcieliby wykonać. Zamiast tego obserwowali ją z daleka, zwracając baczną uwagę na jej zachowanie i zauważając wszystko, co było niezwykłe. Peru stawała się coraz bardziej wy, nawet w stosunku do swojej pierworodnej córki. Chociaż nie było to całkowicie nietypowe, bardziej niepokojące były oznaki krwawienia. Strażnicy zauważyli znaczną utratę krwi przez kilka dni i obawiali się poronienia. W wieku Peru mogło to stanowić poważne zagrożenie dla jej zdrowia. Konserwatorzy przyrody mieli na nią oko. Pewnego ranka Kenneth zauważył z daleka grupę słoni, która wyraźnie była w niebezpieczeństwie. Tupały nogami u podstawy dużego drzewa marula. Kenneth natychmiast poczuł, że coś jest nie tak. Niebo pociemniało, a widoczność była słaba. Potem pojechał swoim jeepem w kierunku zamieszania, aby dowiedzieć się, co się dzieje. Jego reflektory oświetliły pień drzewa, a słonie odwróciły się w jego stronę. Za nimi stała Peru, ciężko oddychając. Jedna noga opierała się na drugiej, a głowa była pochylona na bok. Wyglądała na zdezorientowaną i oszołomioną. Kenneth zdecydował się wezwać posiłki, aby dokładnie zbadać Peru, i pozostał w swoim samochodzie, aby mieć oko na stado. Jeśli Peru była ranna, istniała możliwość, że inne słonie zareagują agresywnie. Kiedy w końcu przybyli weterynarze, było już ciemno. Delikatne brzęczenie komarów wypełniało powietrze, a teren oświetlało morze gwiazd, jak okiem sięgnąć. Peru została zbadana pod tym samotnym drzewem marula. Młody weterynarz pogłaskał grubą i szorstką skórę Peru, prawie miażdżąc rękę pod ogromnym ciałem słonia. Czuł jej bicie serca i wydawała się oddychać normalnie. Reszta stada zebrała się wokół nich w półkolu, czekając niecierpliwie, aż ludzie wykonają swoją pracę.
Zaufali weterynarzom, ponieważ znali każdego z nich z twarzy. Jednak, kiedy weterynarz zaczął pobierać krew, noga Peru zaczęła się niekontrolowanie drgać. Nastąpiła fala ruchu i każdy słoń przepychał się, aby lepiej widzieć. Najstarsza córka Peru stanęła na przedzie tłumu, nie rozumiejąc, co się dzieje. Wszyscy wiedzieli od godzin, że coś jest nie tak. Weterynarz powoli zaniósł próbki z powrotem do ciężarówki, aby sprawdzić możliwe zaburzenia równowagi i niedobory odżywcze. Co ważniejsze, musieli ustalić, czy Peru ma jakąś chorobę i jak jej organizm radzi sobie z ciążą. Peru była poważnie odwodniona i istniała możliwość, że gdzieś w jej ciele znajduje się zakrzep krwi. Peru została podłączona do kroplówki i otrzymała leki. Reflektor został zainstalowany, aby oświetlić teren, podczas gdy weterynarze pracowali pilnie pod kierunkiem Kenneta, który wciąż odpędzał komary z twarzy. Razem z zespołem Kenneth ustabilizował Peru, która stopniowo odzyskiwała przytomność. Dobrą wiadomością było to, że nie było oznak śmiertelnej choroby. Ale nadal nie wiedzieli, skąd pochodzi choroba, co coraz bardziej martwiło Kenneta. Tej nocy nie chciał zostawiać Peru samej, więc spał w swoim dżepie i próbował odpoczywać, kiedy tylko mógł. Następnego ranka Kenneta zastąpił Aziz, młody aspirant weterynarii, który jeszcze się uczył. Aziz był zdenerwowany i czuł się całkowicie nie na miejscu, ale był jednym z niewielu w zespole, którzy byli gotowi na nadgodziny. Chciał zrobić różnicę, a na jego barkach spoczywała wielka odpowiedzialność. Kenneth wykorzystał zmianę zmiany, aby dokładnie go poinstruować, podkreślając znaczenie obserwacji oznak powrotu do zdrowia i sygnałów ostrzegawczych w zachowaniu Peru. Aziz zapisywał wszystko skrupulatnie, świadomy wagi każdego szczegółu. Aziz spędził cały dzień monitorując Peru z bliska, notując wszelkie zmiany w jej zachowaniu i pozostając w stałym kontakcie z zespołem weterynarzy. Obserwował także resztę stada, upewniając się, że żaden inny słoń nie wykazuje oznak stresu lub choroby. Zaangażowanie Aziza było widoczne, a jego prawdziwa troska o słonie była inspiracją dla wszystkich wokół niego. W ciągu następnego tygodnia Kenneth kontynuował tę współpracę ze swoimi kolegami, aby nadal monitorować Peru. Aziz, z entuzjazmem i poświęceniem, towarzyszył Kennethowi zawsze, gdy było to konieczne. Szybko się uczył, a z każdym dniem jego pewność siebie rosła. Noce były długie i męczące, ale zespół był zdeterminowany, aby zapewnić bezpieczeństwo Peru i jej dziecku. W końcu nadszedł wielki dzień. Peru miała wkrótce urodzić. Tej nocy Kenneth miał dyżur i zasnął w swoim samochodzie z Azizem siedzącym obok niego. Aziz nauczył się, jak ważne jest obserwowanie słoni w nocy, ponieważ zazwyczaj wtedy rodziły.
Teren był słabo oświetlony przez reflektory samochodu. Przez lornetkę Aziz miał oko na słonie i zauważył, że Peru stała się niespokojna i wstała. Ścisnął ramię Kennetha i powiedział szefowi, że nadszedł czas. Kenneth przetarł oczy, ziewnął i wziął od niego lornetkę. Dobra robota, powiedział swojemu młodemu partnerowi. Teraz czekali, aby wszystko poszło dobrze. Nagle pojawiła się głowa i nogi słonia. To było niesamowite. Aziz nigdy wcześniej nie widział na żywo narodzin słonia. I w mniej niż pół godziny wszystko się skończyło. Ale wtedy spotkała ich kolejna niespodzianka. W chwili, gdy Kenneth przekazywał dobre wieści przez radio do obozu bazowego, pojawiła się kolejna głowa słonia. Jego szczęka opadła ze zdumienia i krzyknął.
Peru urodzila bliźniaki.
Teraz wszystko miało sens, zwłaszcza w odniesieniu do choroby Peru, ponieważ ciąże bliźniacze są niezwykle niebezpieczne dla słoni. Kenneth wyjaśnił Azizowi, że w dekadach pracy w branży nigdy nie widział słonia rodzącego bliźniaki. Ostatni raz, kiedy doszło do narodzin bliźniaków słoni w Parku Narodowym Amboseli, było prawie czterdzieści lat temu. Głęboko religijny człowiek, Kenneth spojrzał w niebo i poczuł, jakby właśnie był świadkiem cudu. Ale potem sytuacja się zmieniła. Kiedy Aziz spojrzał przez lornetkę, dostrzegł coś nietypowego i zapytał szefa, czy to normalne, że mały słoń krwawi. Gdy wzrok Kennetha się wyostrzył, zrozumiał, że Aziz miał rację. Jeden z małych słoni miał znaczną ilość krwi na grzbiecie. Musiał zostać zraniony podczas lub bezpośrednio po narodzinach. To nie był dobry znak. W następnych godzinach sytuacja stała się krytyczna. Kenneth musiał zebrać zespół weterynaryjny, budząc ludzi wcześnie rano. Na szczęście nikt nie odmówił połączenia. Wszyscy byli zdeterminowani, aby zapewnić, że ranny mały słoń się wyzdrowieje. Peru delikatnie pozwoliła im zbadać swoje nowonarodzone słonie, wiedząc, że mają na uwadze ich najlepsze interesy. Żaden z weterynarzy nie potrafił wyjaśnić przyczyny zranienia. Wszystko, co mogli zrobić, to oczyścić ranę, upewnić się, że się nie zakaże i nadal go monitorować. Aziz obserwował wszystko szeroko otwartymi oczami, chłonąc każdy ruch doświadczonych weterynarzy. Pomagał trzymać sprzęt, podawać narzędzia i notować obserwacje dokonane przez zespół. Noc była cicha, z wyjątkiem cichych pomruków słoni i brzęczenia komarów. Kenneth nie odchodził od Peru, uważnie obserwując jakiekolwiek oznaki dyskomfortu lub stresu. Wiedział, że każdy gwałtowny lub niespodziewany ruch mógłby wywołać reakcję stada.
Kiedy weterynarze skończyli leczyć słoniątko, zostało ono zwrócone Peru. Ona natychmiast zaczęła głaskać małego słonia swoją trąbą, wydając delikatne dźwięki, które uspokajały malucha i samą matkę. Drugie słoniątko, ciekawskie i niespokojne, również podeszło i wkrótce oboje byli razem, chronieni przez czujną matkę. Aziz, zmęczony, ale podekscytowany, spojrzał na Kenneta. I czy on będzie dobrze, szefie? I zapytał, a troska była wyraźna w jego głosie. Kenneth poklepał Azizę po ramieniu i uśmiechnął się. Że ma dobrą szansę, Aziz.
Zrobiliśmy, co mogliśmy.
Teraz wszystko zależy od natury. W dniach, które nastąpiły, zespół strażników i weterynarzy na zmianę monitorował zdrowie bliźniąt i Peru. Aziz, ze swoją nieskończoną energią i oddaniem, stał się centralną postacią w tym wysiłku. Angażował się w każde zadanie, od dokładnej obserwacji słoni po przygotowywanie surowicy i niezbędnych leków. Peru, wciąż słaba i dochodząca do siebie, wykazywała oznaki stopniowej poprawy. Jej opiekuńcza postawa wobec młodych demonstrowała jej siłę i odporność. Kenneth i zespół byli cały czas w gotowości, gotowi interweniować w każdej chwili. Zdrowie bliźniąt było ściśle monitorowane, a ranne słoniątko dobrze reagowało na opiekę i ciągłą uwagę. Pewnego ranka, gdy słońce wschodziło nad rozległymi równinami Parku Narodowego Amboseli, Aziz dostrzegł coś, co go wzruszyło. Oba słoniątka bawiły się razem, pod czujnym okiem Peru. Mały słoń, który był ranny, teraz poruszał się z większą łatwością i pewnością siebie, co świadczyło o znaczącej poprawie. Aziz pobiegł, aby powiedzieć Kennethowi, który, widząc scenę, westchnął z ulgą. I to dobry znak, Aziz, i powiedział Kenneth, z szerokim uśmiechem na twarzy. I oni się poprawiają. I ty miałeś w tym udział.
Zrobiłeś różnicę.
Aziz, wzruszony i dumny, spojrzał na stado słoni. Wiedział, że przed nim jeszcze wiele wyzwań, ale w tym momencie poczuł się związany z naturą w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. Wieść o narodzinach bliźniąt i powrocie do zdrowia rannego słoniątka szybko się rozeszła. Konserwatorzy przyrody i miłośnicy natury z całego świata byli zachwyceni historią odporności i troski. Kenneth i jego zespół otrzymywali pochwały i wsparcie, ale dla nich największą nagrodą było widzieć zdrowe i szczęśliwe słonie w ich naturalnym środowisku. Aziz, teraz bardziej pewny siebie i doświadczony, nadal pracował niestrudzenie u boku Kennetha. Wiedział, że jeszcze wiele musi się nauczyć, ale każdy dzień przynosił nowe lekcje i doświadczenia.
A przede wszystkim wiedział, że przyczynia się do czegoś większego niż on sam, do ochrony i zachowania tych majestatycznych gigantów Sewani. Kenneth obserwował Azizę z dumą. Młody człowiek miał obiecującą przyszłość i z pewnością stałby się doskonałym weterynarzem i konserwatorem przyrody. Ich podróż w Parku Narodowym Amboseli trwała, każdy dzień przynosząc nowe wyzwania i triumfy, ale zawsze z tym samym celem – chronić i zachować dziką przyrodę dla przyszłych pokoleń. Następne miesiące przyniosły zespołowi konserwatorów nowe wyzwania i chwile radości. Powrót Peru i jej bliźniąt do zdrowia był powolny, ale stały. Aziz pracował niestrudzenie, śledząc każdy krok słoni. Kenneth widział w młodym człowieku pasję, która przypominała mu jego własną na początku kariery. Peru, teraz silniejsza, prowadziła swoje bliźnięta przez park, ucząc je, jak przetrwać. Małe słonie, ciekawskie i pełne energii, eksplorowały otoczenie pod czujnym okiem matki i stada. Relacja między nimi a zespołem strażników pogłębiała się z każdym dniem, tworząc więź zaufania i wzajemnego szacunku. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce tak jak nas, obejrzyj wideo, które pojawia się na twoim ekranie. Mężczyzna pomaga niedźwiedziowi uwięzionemu w pułapce, nie miał jednak pojęcia, co będzie dalej.